Widzę nic to jest taki cytat, który ukradłem, samplowałem, zaczerpnąłem, pożyczyłem od Tadeusza Różewicza i to jest ta taka rzecz, która jakby zawsze mnie zastanawiała od dziecka. Jak to jest zobaczyć coś, czego nie ma.
Przede wszystkim w takiej warstwie podstawowej, no to to jest dramat trzydziestokilkuletniej dziewczyny o imieniu Aneta, która popełnia samobójstwo i całe życie przelatuje jej przed oczami. Ale tak naprawdę czytam w tym tekście taką uniwersalną historię, że przychodzi taki moment w naszym życiu, Bergman nazywał to godziną wilka, kiedy to człowiek budzi się nad ranem i pomimo tego, że leży obok ukochanej osoby, jest sam i nie wolno mu się wtedy okłamywać. I to jest taki moment w istnieniu tej dziewczyny, a tak naprawdę w istnieniu każdego człowieka, w którym stajemy przed, przed jakimś rozliczeniem.
Oto moja matka! Moja wspaniała mamusia! Jeżeli czegoś pragniesz, to znaczy, że możesz to osiągnąć! Powtarzałaś to za niej chyba tylko po to, żeby mnie wkurwić. Nie zgadzałam się z nim! Ale jako dziecko musiałam wierzyć w to, co mówiła, bo taka jest zajebana rola dzieci. Ona sama uważała, że zasługuje na życie wieczne, mimo iż nie chodziła do kościoła. <laughs> Nic dziwnego, tak? Tak, wiara czyni cuda. No. Ale dobra, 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 jest jak jest, tak? Co? Patrzycie na mnie? Widzicie mnie? Tak. Wygląda sąd ostateczny.
To jest sztuka o wszystkim. Jak ją pisałem, to miałem zupełnie inne założenia, ale teraz jak na nią patrzę, ponieważ już ją widziałem kilka razy na próbach i różne sceny widziałem, to za każdym razem ta scena jest dla mnie o czymś innym. Ja nie wiem, czy jakby Pamiętacie taką zabawę z dzieciństwa, że się kładło na łące i patrzyło się w chmury i te chmury układały się w jakieś kształty. I ja trochę mam tak z tą sztuką. Mam taką jakąś wewnętrzną nadzieję, że jeżeli ktoś przyjdzie na tą sztukę, to będzie na nią przychodził jeszcze sto razy i za każdym razem będzie to dla niego nowy spektakl.
Najbardziej interesowało mnie na scenie w przełożeniu dramatu Filipa pozbycie się rodzajowości, która, o którą łatwo się pokusić, a wrzucenie tego wszystkiego w jakąś dużą, zbiorową formę, która ym, dla ym, aktora dramatycznego, przyzwyczajonego do pewnego rodzaju teatru, może okazać się też wyzwaniem. Dla mnie też była wyzwaniem i to wydało mi się najbardziej kuszące w tym wszystkim.
Bardzo chciałem, żeby dziewczyny śpiewały i żeby to było piękny, chóralny musical. Paweł pewnie powiedział, że ten spektakl jest o czymś innym, ale ja powiem, że to jest musical. Dla mnie jest to taki um, um, smutno, smutno wesoły musical i muzykę zrobił Łukasz i wiem, że to jest dla mnie największy specjalista od chórów również i dlatego wiedziałem, że on się sprawdzi najlepiej i, i sprawdził się. Sprawdził się, no, sprawdził się w ogóle, nie ma co o nim mówić, jest genialny.
Ciemność może trwać, ciemność może trwać, ciemność może trwać, nieskończoność. Ciemność może trwać, ciemność może trwać, ciemność może trwać, nieskończoność. Ciemność może trwać, ciemność może trwać, ciemność może trwać, nieskończoność. Ciemność może trwać, ciemność może trwać, ciemność może trwać, nieskończoność.
Filip jest absolutnie dobrym duchem tego, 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 tego projektu, jest y, y, taką osobą, która wie najlepiej.
co było w tym tekście na początku. I wie najlepiej, co powinniśmy wyciągnąć z tego tekstu. I dlatego jego obecność w tym, na tych próbach jest bezcenna.
Tak naprawdę dreptałem małymi kroczkami za Pawłem i też jakby no niesłychanie dużo się od, i od niego nauczyłem się, i od wszystkich aktorek, które są. To jest dla mnie była naprawdę uniwersytet dramaturgiczny, jaki przeszedłem przy, przy tej sztuce.
Tak wygląda czerń, w którą wierzysz, bo nie masz wyjścia. Tak wyglądają zdarzenia bez wyjścia. Tak wygląda wolność, o której nie ma co wspominać, bo wtedy zamienia się w niewolę. Tak wygląda normalność osoby płacącej podatki takie same jak inni. Tak wygląda spokój, którego nigdy się nie poczuło. Co, brzmi patetycznie? Być może. Ale czasem normalność trzeba przerwać czymś podniosłym, żeby znowu przypomnieć sobie, czym jest codzienność.
Możecie się Państwo spodziewać przejmującej historii, która pomimo całej swojej dramatyczności w dzisiejszych czasach jest bardzo pokrzepiająca, a to chyba jest najważniejsze. Przede wszystkim możecie się Państwo spodziewać w spektaklu o miłości.